Trzy zbakane łosie w podróży są, he, he. Gdziekolwiek ruszają, zabawę wiozą. Alicante, Gdańsk czy Złota Plaża, he, he. Łosiom wystarczy zielona trasa. Siedzą pod palmą, ogień się żarzy. Zdjęcie na Insta, Puffy marzy. Benidorm, Walencja, słońce i wiatr. Trzy łosie razem podbijają świat. Świat, świat. Trzy zbakane łosie w podróży są, he, he. Gdziekolwiek ruszają, zabawę wiozą. Alicante, Gdańsk czy Złota Plaża, he, he. Łosiom wystarczy zielona trasa. Konkurs, rozdanie, czasem też mem. Bursztyn w plecaku błyszczy jak klej. Kto obserwuje, od razu wie, że z łosiami śmiech idzie zawsze w tle. Ha, ha. Trzy zbakane łosie w podróży są, ej. Gdziekolwiek ruszają, zabawę wiozą. Tak jest. Alicante, Gdańsk czy Złota Plaża, Łosiom wystarczy zielona trasa. Ha, ha.